Siema, zapraszam na spotkanie z kolejnym bardzo ciekawym samochodem, oto Toyota F J Cruiser. Kilka odcinków temu nagrałem dla Was recenzję Hummera H trzy. Zanim poznałem tamten samochód z bliska, myślałem, że H trzy nie jest zbyt praktyczna na polskie warunki, że jest to samochód zbyt duży, mało zwrotny. Nic bardziej mylnego. Hummer H trzy zrobił na mnie naprawdę pozytywne wrażenie. Jeśli nie widzieliście jeszcze tamtego odcinka, serdecznie polecam nadrobić zaległości. Tak więc skoro nadarzyła się okazja, aby przetestować coś podobnego, pomyślałem, że wykorzystam szansę. Tak więc Toyota F J Cruiser przez delikatny pryzmat porównania z Hummerem H trzy. Zapraszam. No dobrze, rozpocznijmy może od chronologii, gdyż oba auta były produkowane mniej więcej w podobnym czasie. H trzy debiutowała w roku dwa tysiące piątym, natomiast F J Cruiser w dwa tysiące szóstym i był to samochód, który budowano głównie z myślą o rynku amerykańskim. O ile początkowo sprzedaż ruszyła jak z kopyta, to im dalej w las, tym ciemniej. Wynik za pierwszy rok to pięćdziesiąt sześć tysięcy egzemplarzy, za kolejny pięćdziesiąt pięć, aż nastał rok dwa tysiące ósmy i kryzys finansowy. Wtedy sprzedano dwadzieścia osiem tysięcy F J Cruiserów, no i niestety wyniki już się podnieść nie mogły. Kolejne lata to liczby rzędu dwanaście, trzynaście, czternaście tysięcy egzemplarzy rocznie, dlatego też w roku dwa tysiące czternastym postanowiono o zakończeniu sprzedaży na rynku północnoamerykańskim. Co ciekawe, na innych rynkach chapano ten model z miłą chęcią. Był on sprzedawany między innymi w południowej Afryce, w Chile, na Filipinach czy też na Bliskim Wschodzie do, uwaga, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tak jest, nadal da się kupić jeszcze nowe, nieużywane egzemplarze. Habibi, come to Dubai! Jak widzicie, prezentowany egzemplarz pochodzi właśnie z tego ostatniego rynku, a został wyprodukowany w roku dwa tysiące ósmym. Najważniejsze aspekty, które mogłyby przyciągnąć klientów i skłonić ich do zakupu, to po pierwsze zdolności offroadowe, a po drugie wygląd. No spójrzcie sami, jak ten samochód wygląda. Czegoś takiego na ulicach praktycznie się nie spotyka. I nie tylko na ulicach. Wstępnie w roku dwa tysiące trzecim F J Cruisera pokazano na targach samochodowych, gdzie wywołał niemałe poruszenie. A przecież w kwestii robienia wow miał niemałą konkurencję. Wtedy też zaprezentowano przecież Dodge'a Tomahawk, czyli motocykl z silnikiem Vipera. Jednym z powodów, dlaczego ten samochód wygląda tak, a nie inaczej, była chęć Toyoty do przyciągnięcia młodszych klientów. Dlatego też pracę nad wyglądem powierzono, uwaga, dwudziestoczterolatkowi, który nazywa się Jin Won Kim. Wykonał on kawał dobrej roboty i zastosował takich kilka ciekawych smaczków, między innymi prawie że pionową szybę, zestaw trzech wycieraczek, czy też powrót do klasycznego napisu Toyota w miejsce nowoczesnego logo. Oczywiście niektóre egzemplarze nie zawsze wyglądały nieskazitelnie i tym samym mogą skrywać ciekawe tajemnice. W dzisiejszych czasach można je dosyć łatwo zweryfikować, na przykład na Car Vertical, gdzie mając numer rejestracyjny lub V I N możecie zakupić raport historii pojazdu.
Używając kodu rabatowego JARPEN otrzymacie do dwudziestu procent zniżki, a w raporcie mogą się trafić zdjęcia ze stłuczek, wypadków, pożarów czy też powodzi. Zakładka stan licznika kilometrów może pokazać archiwalne zapisy, dzięki którym rozpoznacie sprzedawcę, który cofnął przebieg. Ja z Car Vertical korzystam od czterech lat, w razie czego link do tej strony podałem w opisie pod filmem. A czy F J Cruiser jest samochodem dużym? Patrząc na przykład na szerokość czy wysokość, można powiedzieć tak. Mamy tutaj do czynienia z pełnoprawną terenówką, suwem, ale w kwestii długości nie ma tragedii. Podobnie jak Hummer H trzy, ten samochód nie ma pięciu metrów. W zasadzie do pięciu metrów to mu brakuje i to dużo. Hummer H trzy miał czterysta siedemdziesiąt osiem centymetrów, F J natomiast czterysta sześćdziesiąt siedem. Prześwit wynosi dwadzieścia cztery centymetry. Kąt rampowy jest delikatnie lepszy niż u amerykańskiej konkurencji, wynosi dwadzieścia siedem stopni w porównaniu do dwudziestu dwóch, natomiast kąt natarcia i zejścia to odpowiednio trzydzieści cztery i trzydzieści stopni. Dla porównania H trzy ma trzydzieści siedem i trzydzieści pięć. Oba auta mają podobne możliwości w kwestii brodzenia. Hummera H trzy można bezpiecznie zanurzyć na sześćdziesiąt dziewięć centymetrów, F J Cruisera na siedemdziesiąt. No dobra, Jarpen, ale jaki my tu w ogóle mamy silnik? O ile Hummer H trzy oferował trzy różne jednostki, tutaj mamy jedną, więc wyboru praktycznie nie było. Nosi ona oznaczenie jeden G R F E, ma pojemność czterech litrów i jest zbudowana w układzie V sześć. Maksymalny moment obrotowy wynosi trzysta siedemdziesiąt siedem niutonometrów, a moc dwieście trzydzieści dziewięć koni, chociaż od roku dwa tysiące dziesiątego było delikatnie mocniej i oferowano dwieście sześćdziesiąt dwa rumaki. Koniec produkcji to wartości najwyższe, a mianowicie dwieście siedemdziesiąt pięć koni. Mała ciekawostka, w roku dwa tysiące dwunastym zaprezentowano koncept F J S z kompresorem, gdzie moc wynosiła już trzysta pięćdziesiąt kucy. Jak więc widzicie, potencjał na modyfikację jest, ale nawet w tej standardowej formie przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę jest dosyć atrakcyjne i wynosi mniej niż osiem sekund. Zaglądając do wnętrza, można odnieść wrażenie, że tutaj jest podobnie szalenie jak na zewnątrz, chociaż designerem jest akurat inna osoba. Nazywa się on William Szergowski, tudzież Hergowski, i miał on naprawdę ciekawe pomysły, które nie zawsze trafiały do wersji finalnych. Wymyślił on na przykład, że dźwignię automatycznej skrzyni biegów można odkręcić i wykorzystać jako rączkę od szpadla. Z akcesoryjnych dodatków mamy tutaj oświetlenie L E D oraz grafikę F J, a poza tym cała reszta jest praktycznie w serii. W ten sposób samochód ten wyjechał z fabryki. Mamy tutaj ryflowaną blachę, która jest plastikiem. Ogólnie wnętrze jest dosyć plastikowe i gumowe, i to nie bez powodu. Oczywiście samochód ten jest offroadówką, a więc wypadałoby, aby czyszczenie nie sprawiało kłopotów, a co łatwiej wyczyścić niż takie powierzchnie. Przecież bez sensu byłoby oddawać samochód do detailingu po każdej szalonej przejażdżce. Jak możecie zauważyć, wszystkie przyciski i pokrętła są bardzo duże i podobnie nie bez powodu. Jeżdżąc w rękawicach łatwiej Wam będzie chwycić coś tak ogromnego a nie jakieś filigranowe małe rozwiązanie. Z tego co wiem, te trzy kule były oferowane jako opcja. Mamy tutaj między innymi kompas, czy też wskaźnik pochylenia. Oczywiście jak na terenówkę przystało, mamy tutaj reduktor, czy też blokadę dyfrów. Boczne poduszki powietrzne były opcją do roku dwa tysiące ósmego, a następnie stały się standardem i to również z tyłu. No właśnie, jeśli chodzi o tylną część kabiny pasażerskiej, patrzcie na to. Drzwi otwierają się niczym w Rolls-Royce, tudzież w Merivie B. No i właśnie za ten aspekt ten model jest delikatnie krytykowany, że podobno dostęp do tylnych siedzeń nie jest zbyt komfortowy, ale wiecie co? Ja fotel kierowcy wyregulowałem na swój wzrost, aby siedziało się wygodnie, chociaż chciałbym móc kierownicę jednak delikatnie do siebie przysunąć, no ale dobra, w tej pozycji było ok. Także wsiadam i sprawdzam, czy to nie jest tak, że tylko mogliby tutaj narzekać jacyś grubi, wielcy Amerykanie? No jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, jest ok. Całkiem spoko się wsiada. Także nie wiem, na co oni narzekają. No może na ewentualną klaustrofobię, gdyż okienka są tutaj naprawdę mikro. Przechodząc do bagażnika, możemy otworzyć albo samą szybę, używając do tego celu kluczyka. Trzeba go troszeczkę przytrzymać. Aczkolwiek nie jest to rozwiązanie jakoś zbytnio wygodne, zwłaszcza przez to koło zapasowe. Alternatywnie możemy otworzyć całą klapę, korzystając z dźwigni tuż nad tablicą rejestracyjną. Pojemność jest naprawdę spora, wynosi siedemset dziewięćdziesiąt dwa litry, a więc można by było praktycznie tutaj wjechać Yarisem. Po prawej stronie mamy subwoofer, a na podłodze zaczepy do haczyków. Jak widzicie, oparcia tylnej kanapy można złożyć, ale na niewiele się to zdaje, gdyż podobnie jak w Hummerze H trzy, płaskiej powierzchni nie uzyskamy. No dobra, jaki my tu mamy przebieg? sto pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów, no już praktycznie sto pięćdziesiąt trzy. Poczekajmy chwilę, aż silnik się rozgrzeje, a w międzyczasie dokonajmy testu schowka w tym rzadko spotykanym samochodzie. Jak widzicie, początkowo otwiera się dosyć powolutku, im dalej, tym szybciej. Amortyzacji nie ma, ale jakoś strasznie też nie tłucze. I jeszcze co do zużycia po szesnastu latach, na boczku siedziska możemy zauważyć delikatne zmechacenie, aczkolwiek na boczku oparcia pojawiła się już maluteńka dziurka. No dobra, pora na podobno najlepszą część testu, czyli na przejażdżkę. Zanim jednak ruszymy, sprawdźmy, czy jest gdzie włożyć półtora litrową butelkę wody, bo w Jeepie Grand Cherokee W J czy też w Hummerze H trzy był z tym problem. Miejsce na drzwiach jest, jakoś na hama tutaj wejdzie. Tutaj widzicie, mamy miejsce na jakiś kubek, woda się jednak nie wciśnie, ale jest również miejsce na jakiś większy kubek i tutaj możemy bez problemu taką butelkę zaparkować, ale mimo wszystko ja ją rzucę gdzieś tutaj. Tutaj są kolejne schowki w ogóle, tak więc drobnych przedmiotów możecie tutaj zmieścić naprawdę wiele. Natomiast telefon wrzucę tutaj, gdzie przed chwilą była woda. No dobra.
Ruszamy. Wiecie co? Jeśli chodzi o klaustrofobię z tyłu, no to wspomniałem o tych malutkich okienkach. Druga wada siedzenia z tyłu to fakt, że tych szyb nie można w ogóle opuścić. Mamy tutaj regulację oczywiście elektryczną, ale dotyczy ona tylko tych przednich szyb. Wiecie co, ja już ruszyłem tutaj, jadę parę metrów i czuję się jak w czołgu. Jeszcze bardziej e, bunkrowato niż w Hummerze. Tam mówiłem, że mam wrażenie, jakbym właśnie siedział w czołgu, widział jakiś taki tylko malutki lufcik, przez który mogę oglądać świat, ale tutaj to jest jeszcze wyższy level. Ten samochód jest delikatnie krótszy, ale wiecie co, z pozycji za kierownicą tych mniejszych rozmiarów w ogóle nie czuć, bo i na szerokość, i na wysokość, tak jak mówiłem, jest pokaźnie i czuję się w tym aucie taki, taki malutki, ale wierzę w to, że mam siłę, gdyż pod maską jest konkretny silnik, konkretny i sprawdzony, gdyż występował on nie tylko w F J C, już mówiąc po polsku, ale również w Toyocie Land Cruiser, w Tacomie, w Tundrze, w Hiluxie. No właśnie, mówiąc o Land Cruiserze, ogólnie ten samochód ma wiele komponentów właśnie z Land Cruisera, dlatego też jest tak ceniony za umiejętności offroadowe. Dzisiaj tych umiejętności jednak sprawdzać nie będziemy, to jak zawsze pozostawię przyszłemu właścicielowi. Pojeździmy sobie natomiast po asfalcie. I zanim powiem, jak mi się tym autem po asfalcie jeździ, dodam, że samochód ten, podobnie jak i H trzy, jak i Grand Cherokee W J, którego ostatnio testowałem, pochodzi od dealera samochodów używanych Twoje Auto Cars and More, który specjalizuje się właśnie w tego typu samochodach, a dodatkowo prowadzi usługi detailingu. Także jeżeli jesteście z okolic Elbląga, chcielibyście wyczyścić sobie samochód naprawdę na poziomie, bo rozglądając się dookoła, to od razu widać, że ten samochód jest zadbany, no to możecie sprawdzić ofertę, link podałem w opisie pod filmem. Schowek główny już testowałem. Jest tutaj jeszcze jednak schowek zapasowy tuż przede mną. Jest on jednak dosyć płytki. Zmieszczą się tutaj okulary, a może jeszcze i gdzie ten telefon dałem? Telefon. Tylko nie wiem, czy nie będzie latał, jeżeli będę jeździł troszeczkę agresywniej w zakrętach. No ale jedziemy. Jest wysoko, jest bardzo czołgowo. A czy jest mocno? Zatrzymam się i sprawdźmy. Czy osiem sekund? Uuu, nawet zapiszczał.
Oczywiście jest to duże auto. Dobra, stuwa. Jest to duże auto, tych przyspieszeń aż tak nie czuć, ale... Uff, naprawdę, wrażenia są pozytywne, czuć, że kopa ten samochód ma. Także zjedźmy teraz może na malutki, naprawdę malutki mikro offroad. Podobnie jak z Hummerem H trzy, wjechałem w to samo miejsce i Hummer H trzy właśnie bardzo pozytywnie mnie zaskoczył w kwestii zwrotności. No, ta Toyotka też prawie zawraca w miejscu. Może nie aż tak w miejscu jak Hummer, ale również, również jest dobrze. Ale fajnie, serio, jeżeli ktoś lubi offroady, <laughs> to jest samochód stworzony do tego. No i właśnie tutaj mamy japońską technologię, japońską niezawodność, a nie produkt amerykański, który był jednak produkowany troszeczkę krócej, bo wspomniałem o tym, że F J na rynku amerykańskim był dostępny do roku dwa tysiące czternastego, podczas gdy H trzy wycofano już w dwa tysiące dziesiątym. Także frajda niesamowita. Jeżeli chcecie pojeździć czymś alternatywnym, czymś, co na ulicach praktycznie nie występuje, jeżeli lubicie offroad, chcecie skorzystać z tego typu umiejętności, może chcecie zrobić na kimś wrażenie, po prostu nawet się pokazać, bo ten samochód bez wątpienia przyciąga wzrok i bez wątpienia dostarcza emocji jak żadne inne auto. To może być dobry wybór dla Was. Także ja wracam. Jeszcze przycisnę troszeczkę. Nawet kontrola trakcji na chwilę się zapaliła, także parę ten samochód ma. Dosłownie możemy poczuć się jak Arnold Schwarzenegger, ale w alternatywnym, japońskim świecie. No dobrze, przejdźmy może już do cen. Tak jak wspomniałem wcześniej, nadal da się kupić nowe egzemplarze z rocznika dwa tysiące dwudziestego drugiego z ostatniej limitowanej serii. Na tę przyjemność trzeba wydać trzysta tysięcy złotych. Tutaj w przypadku auta używanego oczywiście jest znacznie taniej. Prezentowany egzemplarz w tym momencie jest wyceniony na osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Dajcie znać, co myślicie o tej ofercie i ogólnie o tym samochodzie. Czy wybralibyście Toyotę F J Cruiser, czy jednak mimo wszystko Hummera H trzy? Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!